Zima mimo głównie pochmurnej pogody oferuje nam wspaniałe skarby nocnego nieba. Piękny Orion królujący na niebie, w którym znajduje się wielka mgławica Oriona, jasny Syriusz migoczący na różne kolory nad południowym horyzontem i wiele więcej. Słońce chowa się głęboko pod horyzont i przez to dni stają się krótsze, a noce dłuższe i możemy przez to dłużej obserwować niebo. Więc to dobrze sprzyja obserwacjom. I w tym filmie o tym, dlaczego w zimie najlepiej jest rozpoznawać gwiazdozbiory dla osób początkujących. Dlaczego właśnie zima jest tym najlepszym okresem do tego. Także zaczynajmy. Zacznijmy od Oriona, którego jest bardzo prosto rozpoznać, bo ma on taki charakterystyczny kształt. Jest to kwadrat jasnych gwiazd, który w środku ma paseczek trzech również jasnych gwiazd. Trzy charakterystyczne kropeczki to jest pas Oriona. Lewy górny róg tego kwadratu jest to jasna Betelgeza, a prawy dolny róg jest to Rigel, czyli jedna z najjaśniejszych gwiazd nocnego nieba. Orion jest po prostu królem zimowego nieba i jest to moim zdaniem najłatwiejszy gwiazdozbiór do rozpoznania. I tak łatwiejszy od Wielkiej Niedźwiedzicy lub jak to woli Wielkiego Wozu. I wyżej Oriona mamy gwiazdę Aldebaran. Jest to oko byka. Aldebaran też jest jedną z najjaśniejszych gwiazd nocnego nieba, więc odnalezienie go nie będzie problematyczne. Tym bardziej, że jak już mamy Oriona, to idziemy po prostu wyżej i tam będzie ta gwiazda. Ona tworzy taką fałkę, która jest głową byka i od tej fałki odchodzą dwa rogi, a z tyłu znajdują się Plejady. No i brawo, mamy gwiazdozbiór byka, też prosty do odnalezienia. Jak zaczynamy od rogu byka, od gwiazdy Elnath, to zobaczymy taki sześciokąt. Jest to gwiazdozbiór Woźnicy i tam znajduje się bardzo jasna gwiazda Capella. Jest ona też w topce najjaśniejszych gwiazd, więc również to nie jest problematyczne jej odnalezienie. Kierując się w dół z odchyleniem na lewo, zobaczymy dwie jasne gwiazdy, Pollux i Castor. Są to głowy bliźniąt i tam właśnie znajduje się gwiazdozbiór bliźniąt. Bardzo charakterystyczny układ właśnie dwóch jasnych gwiazd. Poniżej nich jest gwiazda Procjon. Jest to gwiazdozbiór małego psa, który składa się tylko z dwóch gwiazd, właśnie z Procjona i z drugiej. Także tutaj to już totalnie nie powinno być żadnego problemu, są dosłownie tylko dwie gwiazdy. No i poniżej Procjona mamy najjaśniejszą gwiazdę nocnego nieba, czyli Syriusz. Syriusz znajduje się w gwiazdozbiorze Wielkiego Psa i przez to, że jest taki jasny i przechodzi tak nisko, świeci na różne kolory. I takim oto sposobem mamy sześciokąt zimowy, czyli figura składająca się z sześciu bardzo jasnych gwiazd. I uważam, że właśnie ten sześciokąt zimowy jest doskonałym przykładem, żeby nauczyć się rozpoznawać gwiazdozbiory, bo ma te takie charakterystyczne punkty odniesienia i przez to się po prostu nie pogubimy. To by było na tyle. Jeżeli jesteście osobami początkującymi, to w zimie polecam właśnie Zaczynać od sześciokąta zimowego, od rozpoznawania tych gwiazdozbiorów, przyzwyczajenia się do ich widoku i wtedy już reszta gwiazdozbiorów będzie szła już gładko. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.